Zadanie dwunaste. W prostokącie A B C D punkty E i F są środkami boków B C i C D. Zobacz na rysunku. Czyli tutaj jest środek tego boku B C, tutaj mamy środek C D. Długość odcinka E C jest równa sześć, co powoduje, że E B też będzie miało sześć, a długość odcinka E F jest równa dziesięć. Dokończ zdanie. Obwód prostokąta A B C D jest równy. Zobacz, klasyczne zadanie z twierdzeniem Pitagorasa. Aby obliczyć obwód prostokąta, potrzebujemy długość boku A B i B C. B C już mamy i długość wynosi dwanaście, natomiast A B policzymy najpierw licząc F C. Tutaj dam sobie x i tu mam trójkąt prostokątny, bo jest to fragment prostokąta. Czyli twierdzenie Pitagorasa mówi x kwadrat plus sześć do kwadratu daje dziesięć do kwadratu, x kwadrat to jest sto minus trzydzieści sześć, x kwadrat to sześćdziesiąt cztery, czyli x równa się osiem. Jeśli od razu wiedziałaś, że taka jest prawidłowa odpowiedź, to wystarczy ją napisać. Skoro tu mam osiem, a F jest środkiem, to tu też mam osiem i dłuższy bok prostokąta to osiem i osiem, czyli szesnaście. Chcemy policzyć obwód. Dwie szesnastki to jest trzydzieści dwa, dwie dwunastki dwadzieścia cztery, razem mam pięćdziesiąt sześć centymetrów i taka jest prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu.